Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam was na takiego luźnego vloga z przygotowań do Sylwestra. Jak widzicie, już mam makijaż na sobie, wyglądam przepięknie, po prostu wow, naprawdę strasznie mi się podoba. Nie mam zbytnio dużo czasu, stwierdziłam, że wam nagram taki film, bo vlogmasami się nie popisałam, otóż po prostu dlatego, że nie było nic ciekawego, ja straciłam totalnie motywację, totalnie wenę straciłam, ale wracam. Także mam nadzieję, że się cieszycie. Mamy godzinę 12:40. Ja o 14:08 mam pociąg do mojego chłopaka, bo jedziemy razem na tego Sylwestra, także tak. I Sylwestra właśnie spędzamy na salce, tam chyba z 50 osobami, coś koło tego. No i co? I byłam właśnie na makijażu, także jestem ready, proszę bardzo. Pięknie wyglądam, po prostu przepięknie. Tak samo pięknie jak na mojej 18. Chciałam właśnie taki srebrny makijaż, coś takiego. Tylko właśnie nie wiem, co mam zrobić z włosami, bo tak, mogę zrobić sobie afro, czyli wiecie, pasmo po paśmie, po prostu sobie pozakręcam i zrobię sobie takie loki. Albo zostawię takie wyprostowane, znaczy je doprostuję trochę i te z przodu tutaj zrobię sobie kręcone. Nie mam pojęcia totalnie. No ale zaraz to wymyślę, najwyżej po prostu pokręcę te włosy i potem je wyprostuję, wezmę prostownicę czy coś. Zobaczymy. Jeśli chodzi o mój outfit, to idę w spodniach prawdopodobnie, no chyba tak. I w marynarce, dlatego mam taki srebrny makijaż, bo mam szarą marynarkę. I mam taki spray brokatowy do włosów i do ubrań, także cała się będę błyszczeć, popsikam się oczywiście, także Sylwester po prostu na całego, naprawdę. I muszę się wam pochwalić, słuchajcie, moi drodzy, muszę się wam pochwalić. Wczoraj chciałam nagrać dla was vloga, ale niestety nie nagrałam, bo z tego wszystkiego, po prostu z całego stresu i w ogóle wszystko, no nagrałam wam tam jakby na samym początku coś, także teraz wam to wstawię. Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym dniu w 21 vlogmasie i słuchajcie, dzisiaj jest bardzo stresujący dzień, ponieważ uwaga, idę na egzamin z prawa jazdy. I powiem wam, że się bardzo stresuję. Jestem teraz na dworze, ponieważ za niedługo mam jazdy.
Przyszłam do Żabki po herbatę, żeby sobie cokolwiek wypić. Także trzymajcie kciuki, żebym cokolwiek powiedziała. Nie no, muszę to zdać, po prostu muszę, ja to zdam. Czuję się zajebiście za kierownicą, także nie ma opcji, że ja tego nie zdam, wiecie, manifestacja i te sprawy. Jestem lekko nienormalna, bo wziąłam sobie tą herbatę i siedzę sobie na krawężniku. Nie jest aż tak zimno, bo za jakieś 11 minut mam jazdy, także czekam i zaraz będę jeździć, także odezwę się do was pewnie dopiero po egzaminie. <laughs> Trzeba być pewnym, a nie iść i myśleć, że ten, ale mimo to tak czy siak się stresuję, wiecie, samym tym, jak to wygląda i tak dalej, mimo że ja wiem, jak to wygląda, no bo wiecie, no musicie wiedzieć, jak wygląda ten egzamin. Pojadę sobie, jeszcze poćwiczę łuk, górkę, skrzyżowania te dziwne. Także witam was z powrotem. Uwaga, uwaga, moi drodzy. Zdałam prawo jazdy. Tak, bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu. Pozytywny egzamin właśnie wczoraj miałam. Tak, także mega, mega się cieszę. Także nowa driverka niedługo, tylko muszę odebrać właśnie prawo jazdy. Tak, bo mam dzisiaj 31 grudnia, dopiero jutro będę w systemie i tak plus minus 10 dni będę mogła odebrać. Samochód też już mam, także będę nagrywała, wiecie, car vlogi. Także samochód wam pokażę, jak już u mnie będzie, bo jeszcze tam kilka rzeczy trzeba naprawić. Ale mega, mega, mega się jaram, po prostu super, naprawdę super. Także tak. I co? I lecę, jeszcze muszę zjeść obiad, mama mnie już woła na obiad, ale najpierw nie wiem, co mam w ogóle zacząć, nie wiem, co mam zacząć robić. Tak patrzę na te włosy, no i proste niby są ok. Aha, jeszcze muszę zobaczyć, który top ubrać, bo nie mam totalnie pojęcia zielonego, który top, bo mam kilka topów i nie wiem, który ubiorę. Także let's see, zobaczmy. Ale bardzo mi się podoba makijaż. Po prostu wow, przepiękny. Jeszcze muszę mieć czas na nagranie TikToków, ale to potem. Okej, moi drodzy, więc teoretycznie jestem gotowa. Włosy dopiero sobie pokręcę, jak dojadę, bo biorę ze sobą lokówkę i prostownicę i mam na sobie marynarkę. I słuchajcie, tak super wyglądam, tylko nie mogę się zdecydować, które spodnie założyć, czy materiałowe, czarne, takie wiecie, garniturowe, czy skórzane, ale mam ten spray brokatowy. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda, który no jest, wiecie, brokat pomieszany z wodą, a woda na skórze pływa, <laughs> więc no to tak średnio się, wiecie, łączy ze sobą. Przepraszam was za syf, tam są w ogóle balony od moich rodziców za zdanie prawka, także tak. I uwaga, tak się prezentuje. Mam taki top. Pokażę wam tył, bo jest przepiękny. Taki o.
No i mam marynarkę. Top jest, słuchajcie, z Zary. Marynarka Zara albo Pull&Bear, już nie pamiętam. No i mam materiałowe spodnie, takie wiecie, garniturowe ze Stradivariusa. I one się tak błyszczą, patrzcie na to. Nie wiem, czy to będzie widać, zaraz wam pokażę. One się tak błyszczą, bo popsikałam właśnie tym sprayem. I ogólnie wygląda to mega dobrze. W ogóle wyglądam tak poważnie, tak wiecie, tak mnie postarza to, w sensie postarza. No wyglądam teraz dosłownie na swój wiek, bo wcześniej nie wyglądałam. Serio, mega mi się podoba i nie wiem właśnie, czy mam robić takie loki, czy proste. Nie wiem, zobaczymy. No i jeszcze muszę spakować właśnie rzeczy, wszystkie ze sobą, które zabieram. O, ten top w ogóle, nie wiem, jakoś tak dziwnie. Okej, moi drodzy, dojechałam do Kościana. Teraz jesteśmy w Kauflandzie i kupujemy jedzenie na Sylwestra, bo to musimy przynieść właśnie jakieś swoje i napoje. Także wybieram właśnie ciastka i tak, także no, wzięliśmy właśnie trochę soków pomarańczowych, ja wzięłam kolę i tak dalej, i tak dalej, wody jeszcze jakieś, także git, mamy prowiant, wzięłam jeszcze pizzę, także git. Jestem gotowa, proszę bardzo. Marynarka mi spada. Dzień dobry, moi drodzy, witam Was 1 stycznia 2023 roku. Mamy aktualnie godzinę 21. Ja stwierdziłam, że się do Was odezwę, ponieważ wróciłam dzisiaj z Sylwestra, tak o godzinie 12, coś takiego. Wiadomo, tam Wam nic nie nagrywałam, bo się bawiłam i tak dalej, ale stwierdziłam, że się do Was odezwę, jak wrócę i Wam trochę poopowiadam. Także ogólnie Sylwester uważam za naprawdę udany. Było bardzo, bardzo fajnie, bardzo mi się podobało. No i co? I mamy w końcu nowy rok. Nie chcę za dużo się rozgadywać na temat vlogmasów, które były, które miały być tak naprawdę, bo tu w sumie nie ma co dużo mówić, po prostu nie nagrywałam ich dlatego, że po pierwsze nic się ciekawego u mnie nie działo, po drugie straciłam wenę, tak jak już wam to wcześniej chyba mówiłam. No i nagrałam tam parę vlogmasów, których nie wstawiłam, ale nie wstawiłam ich dlatego, że po prostu nie chcę wstawiać na mój kanał nic na siłę, co po prostu Mi się nie podoba i mam to zostawić byle by było, więc dlatego po prostu przez większość czasu nie było tych filmów. To był chyba pierwszy rok, w którym tak mało dodałam tych vlogmasów, za co was przepraszam, ale moim nowym postanowieniem na ten rok jest dodawać częściej filmy, także mam nadzieję, że mi się to uda i po prostu, że częściej będziecie mnie oglądali tutaj na YouTubie, bo bardzo bym chciała. Także tak. I co jeszcze chciałam powiedzieć? No, jutro już idziemy do szkoły. Mamy dzisiaj niedzielę, także byle teraz do ferii, bo ja mam ferie 30 stycznia. Tutaj są moje balony z congratulations i takie dwa żółte z autami za zdane prawo jazdy od moich rodziców i ja nadal w to jeszcze nie dowierzam, że ja zdałam prawo jazdy i że ja będę mieć prawo jazdy, bo teraz muszę czekać około 10 dni. Mam nadzieję, że jak najszybciej je dostanę i będę mogła jeździć. Ogólnie to mam samochód, który jest aktualnie jeszcze w naprawie, także zobaczycie, oczywiście będą car vlogi i tak dalej. Ja się nie mogę doczekać, ale najpierw ten samochód musi po prostu wrócić. Trzeba go poskładać, bo był w naprawie dosyć dużo trzeba było go naprawiać, ale już jest bliżej końca niż dalej, także ja się bardzo, bardzo cieszę. No i oczywiście nagram wam pierwszą taką moją jazdę samochodem. Nie mogę się doczekać, naprawdę. Muszę sobie to kupić właśnie takie do telefonu, jak to się nazywa? No po prostu takie na szybę, żebym mogła telefon wsadzić tam, wiecie, taki statyw, coś takiego samochodowy, żebym mogła wam... A nie, nie telefon, telefon też. Dobra, nieważne w ogóle co ja mówię. Telefon, żebym mogła puszczać muzykę i w ogóle, wiecie, nawigacja i tak dalej, jak gdzieś pojadę. I na kamerę, na aparat, bo bym chciała jednak nagrywać jakieś tam właśnie car vlogi, strasznie mi się to podoba i po prostu ja nie wierzę, ja po prostu jeśli chodzi o mój samochód, to mogę wam zdradzić kolor. Nie jest to jakiś, wiecie, wow, moje wymarzone auto i tak dalej. Wiadomo, to jest moje pierwsze auto. Kupiłam je po prostu po 18 i no pojeżdżę sobie nim trochę, tak żeby się właśnie samemu nauczyć, bo wiadomo, chcę jeździć jak najwięcej, ale nie narzekam, bo to auto mi się bardzo podoba, no jednak wybrałam je, kupiłam je, także tak i jest to moje własne auto, po prostu wow.
Strasznie się cieszę, ale już nie mówię o tym. No, także tak. Ogólnie teraz mogę wam się przyznać, że ja zdałam prawo jazdy za drugim razem, ponieważ za pierwszym robiłam łuk i na łuku się, no nie zmieściłam się w kopertę, po prostu bagażnik mi wystawał i dwa razy zrobiłam to samo. Po prostu bagażnik mi wystawał z tyłu i tyle. Nawet nie mogłam pojechać na miasto, a ja bardzo dobrze jeżdżę, serio. Mój instruktor mi mówił, że ja jeżdżę bardzo dobrze i że on wie, że ja zdam to prawo jazdy, bo naprawdę ze mną się super jeździ podobno. Także no, udało się za drugim, bardzo się bałam, że znowu zrobię ten sam błąd, ale się udało, wyjechałam na miasto i zdałam wszystko super, także tak. Jakieś powiadomienia mi przychodzą. Dobra, także co? Myślę, że to by było na tyle w tym filmie. Bo jak powiedziałam, będą się, mam nadzieję, pojawiały częściej. Teraz jak będę mieć auto i w ogóle, to będę mogła wam takie filmy nagrywać. Ja zawsze chciałam nagrać, to się mam kilka takich pomysłów, bez których, nie, czekajcie, które bez samochodu nie mogłyby mi wyjść. Znaczy mogłyby, ale trochę ciężej by było, także jaram się fest. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnym. Także szczęśliwego nowego roku wszystkim, co to oglądają. Widzimy się w kolejnym filmie, także do zobaczenia, buziaki i pa pa!